Witam Was wszystkich, moi drodzy. Słuchajcie, witam Was zza tej bardzo tajemniczej paczki niespodzianki. Jest to nietypowa paczka niespodzianka. Nietypowa i pierwsza zarazem dla mnie taka paczka niespodzianka, ponieważ nigdy wcześniej żaden handlarz, który ma swój sklep internetowy, prawda? Nigdy żaden taki handlarz nie wysłał mi paczki niespodzianki. Żaden sklep internetowy nigdy nie wysłał mi paczki niespodzianki. Do tego momentu. Dostałem paczkę niespodziankę, jak już pisałem Wam wcześniej na grupach, od Michała Królickiego. Od Michała Królickiego. Paczka jest ze strony Spider's Empire. Kiedyś to było Pająkowe Imperium, teraz to jest Spider's Empire. I ja Wam powiem szczerze, ja z tej strony właśnie jeszcze kiedyś wcześniej Pająkowe Imperium zamawiałem różne gatunki ptaszników, młode, młode jedynki. Mam te ptaszniki do dzisiaj, są zdrowe, żyją i de facto nic się nie dzieje. Co dalej? No Michał Królicki, no, jest to postać dosyć, że tak powiem, barwna na tle naszej terrarystyki. Natomiast jest to bardzo popularny człowiek, jak się okazuje w naszych grupach facebookowych, czy ogólnie w Polsce, na giełdach, jest dosyć popularny. Dobrze chyba, nie? No. W każdym bądź razie mam paczkę niespodziankę. Niespodzianka jest to dlatego, że ja po prostu wiedziałem o tej paczce, że ją dostanę z tydzień wcześniej. Ale nie wiem, co jest w tej paczce. Nie mam pojęcia, co tam jest. Dlatego zobaczymy, czy po samych inicjałach dam radę rozszyfrować, co tam jest, bo podejrzewam, że pająki. No, skoro Spider's Empire, no to na pewno są to ptaszniki. No i zobaczymy, co jest w tej paczce i w jakim stanie, a reszta się okaże. Ja się przygotowałem dość dobrze do tego filmu. Przedzwonię jeszcze do właściciela strony Spider's Empire, czyli do Michała Królickiego. Ale najpierw otworzę paczkę i zobaczę, co tam jest.
Dobra, więc tak. Mamy steroboxa, mamy wizytówkę, żeby nie było, że ściemniam, że jest to od kogoś innego paczka, to już Wam mówię, Spider's Empire, Michał Królicki. Także nie ściemniam. Jest to prawdziwa paczka niespodzianka. Paczka niespodzianka, dodam, że nie dałem za to nawet złamanego centa. Dostałem ją za darmo. W formie takiego jakby może testu. No nie wiem, no zobaczymy. Zobaczymy, jak się sprawy mają, bo to nie jest moje pierwsze zamówienie ze strony właśnie Spider's Empire, gdzie, tak jak mówię, ja do tego synka nic nie mam. Mi nigdy nic złego nie zrobił. Zawsze wszystko, co zamówiłem, miałem, zawsze było ok. Może nieraz trzeba było faktycznie poczekać 3 dni na odpowiedź, ale to też wynika, nie wiem z czego, no. Można to porównać z jakimś innym sklepem internetowym, gdzie nieraz też po prostu czekam 3 dni na odpowiedź no i fakt jest taki, że do dużego sklepu terrarystycznego nikt nic nie ma, a do Królickiego tam czytałem w poście, prawda, że <laughs> nie odpowiada. No, nic nie mówię, w każdym bądź razie sprawy swoje trzeba załatwiać. Mnie interesuje zawartość tego steroboxa. Zobaczymy, co nam tu Michał podarował. Dobrze, moi drodzy, musiałem się przebrać, bo się oblałem sokiem. No. Ale jest ok. Otwieramy sterobox, nie? Ja sobie zadzwoniłem wcześniej po prostu do Michała przed chwilą, no bo ja podejrzewam, że po kliszówkach czy Eppendorfach, nie wiem jeszcze, tam są inicjały i tak myślałem, że po prostu po tych inicjałach będę miał ciężko w ogóle ogarnąć, co to jest. Nie chciałem głupot opowiadać, a później przerabiać, bo mi się nie chce tego filmu przerabiać. To ma być film na żywo i taki prawdziwy. I wiem już, co tam jest. Kurde, szokło mnie trochę. I już Wam pokazuję, co my tam mamy. No. Na pierwszy rzut Na pierwszy rzut, moi drodzy, już Wam mówię, co mi się tu rzuca w oczy. AP, czyli to jest Avicularia purpurea. Bardzo ładny ptasznik. Ja mam jedną L1 Avicularia purpurea i w tym momencie wstawię Wam zdjęcie dorosłej samicy, no żebyście też widzieli, jak wygląda Avicularia purpurea. Dobra. Drugi Eppendorf to jest AR. To jest Avicularia rufa. Z tego, co się dowiedziałem, to jest to młody lub młoda, nie wiem. Ale w każdym bądź razie po rodzicach z odłowu. Czyli jej rodzice były odłowiona jakaś kobieta, której nazwiska na ten moment nie jestem już w stanie sobie przypomnieć. Ja podejrzewam, że naukowo raczej wie, co mówi. Potwierdziła ten gatunek i jest to z całą pewnością Avicularia rufa. Lokalizacji jest tam więcej. Nie wiem, z jakiego regionu ona tam pochodzi, ta avicularia, znaczy rodzice tej avicularii, ale z tego co wiem, to jest po dzikusach. No, czyli wygląda tak jak dzikie avicularie. Na zdjęciu Wam pokażę teraz tą awikularię, czyli dorosłą mamę czy tatę, nawet nie wiem, tej awikularii, która jest, czyli tego dzikusa. Kolejnym małym ptaszniczkiem, którego wyjąłem z pudełka, jest Psalmopoeus victory. Psalmopoeus victory, którego już kilka razy tam obnosiłem się z zamiarem zakupu, ale gdzieś, no tak nie do końca. No i też nie są to tanie ptaszniki, prawda? Zresztą rufy też nie są tanie. Avicularie purpurea też nie są tanie. Są dosyć drogie pająki. Victory też jest dosyć drogim pająkiem. No i właśnie go dostałem. Dostałem go za darmo. Cieszę się i wkleję Wam zdjęcie dorosłego Psalmopoeus victory teraz. No. To mi prawie łeb rozjebało, że się tak wyrażę brzydko, ale dostałem właśnie Od królika PFG, czyli Phormictopus Full Green, którego już od dawna chciałem sobie kupić, no ale one były po 180 zł, gdzieś to jednak, kurczę, stać mnie, no ale jednak no zawsze to no nie wydam nagle, prawda, 180 zł na pająka. No i w sumie fakt jest taki, że już nie muszę wydawać, bo go właśnie przed chwileczką dostałem. Dostałem Phormictopus Full Green. Ja Wam wkleję dwa zdjęcia teraz, bo mam dzikiego Full Greena, samca, i drugie zdjęcie takie bliska, żebyście po prostu widzieli, jak wygląda Full Green i dlaczego Full Green. No. No, to już mi faktycznie łeb rozjebało, bo nie wiedziałem nawet, że są takie ptaszniki. Jest to Sahydroaraneus raja. Sahydroaraneus raja. Patrzyłem na zdjęcie przed chwileczką, no jest bardzo ładny ptasznik. Jest to mały ptasznik, coś takiego jak na przykład, nie wiem, no w każdym bądź razie jest mały ptasznik. Ten, którego ja dostałem, jest już dosyć duży. Jest to taki ptasznik, który no, śmiało wcina już wylęg turka, gdzie młode tego gatunku są malutkie, tak jak Cyriocosmus na przykład, że trzeba je karmić tymi muszkami, tam owocówkami. Spojrzałem na stronę Spider's Empire, one są dostępne i są dostępne tej wielkości, czyli już w zasadzie nie trzeba się pierdzielić z jakimiś muszkami, owocówkami, tylko sami zobaczcie, dostajecie takiego już dosyć dużego, no wyostrz się rzecz. O. Takiego już ładnie podrośniętego pajączka. Sahydroaraneus raja. Szczodry dar. <laughs> Dobra. Jeszcze ostatni pająk. Ja Wam wkleję zdjęcie z Sahydroaraneus raja teraz, żebyście też mieli pojęcie, jak to wygląda. I ostatni ptasznik już na sam koniec to jest GBB, czyli green butelkowy niebieski. Zielono-butelkowy niebieski, czyli chromka. Zwykła chromka. A dlaczego ją dostałem? Dostałem ją z przyczyny, o której zaraz Wam powiem. I też wkleję Wam oczywiście zdjęcie chromki, a resztą zajmiemy się teraz.
No więc tak, słuchajcie mnie, moi drodzy, teraz uważnie. Dzwoniłem przed chwileczką do królika, pogadaliśmy sobie dość długo. No i doszliśmy do wniosku takiego, że zrobię pewną rzecz. Zrobimy w zasadzie pewną rzecz. A taką, że na wszystkie te pająki, łącznie z tą chromką, i z tym, którego nie znałem, czyli z tym Sahydro Araneus Raja, na wszystkie te pająki, które dostałem, które teraz trzymam w ręce, prawda, będzie na stronie Spider's Empire będzie rabat. Rabat w wysokości 25%. Taki uznaliśmy zrobić sobie rabacik. Na hasło Larry. Wystarczy wpisać tam hasło Larry, L A R R Y, L A R R Y. Larry. Możecie z dużych, możecie z jakich tam chcecie małych. W każdym bądź razie na dźwięk mojej ksywy dostaniecie na wszystkie te pająki, łącznie z Victory, rabat w wysokości 25%. Czyli według mnie warto może napisać to, <laughs> prawda, Larry. I można sobie będzie sporo taniej kupić właśnie na przykład Victory czy Full Green. Może wreszcie kogoś kurka będzie stać na Full Greena w niższej cenie, prawda? Dlaczego ma kupować po takiej cenie, jakie są ogólnie? Będzie w niższej i tyle. I każdy, kto akurat ma trochę mniej kasy ode mnie, czy od kogoś tam, będzie mógł sobie kupić Full Greena lub Sahydro Araneus Raja. Pamiętajcie, hasło Larry na Spider's Empire. U królika możecie sobie kupić wszystko to, co ja trzymam w ręce. 25% taniej. No. Także odcineczek dobiegł końca, chyba że chcecie, żebym coś Wam jeszcze więcej może powiedział, to już piszcie do mnie, czy to w komentarzach, czy na Messengera, odpowiem. Ja jestem zaszokowany, bo w życiu, jak już mówiłem wcześniej, żadna strona, żaden handlarz, który ma swój sklep, prawda, internetowy, terrarystyczny, nie dał mi takiego prezentu. No, może dlatego, że jestem zwykły Larry gdzieś tam, kurczę, z Bielska. No i cieszy mnie to niezmiernie. Pozdrawiam Was wszystkich, moi drodzy. Hejtujcie, nie wiem, róbcie co chcecie. Stwierdziłem, że po prostu nagram taki odcineczek, no bo ja nie mam żadnych przykrych wspomnień ze strony Empires. Spider's Empire. No. Trzymajcie się, moi drodzy. Z tej strony Larry. Na razisko. Hejka, pa.